Rekovlog numer cztery.
Wait a minute.
Jesteśmy w zajebistym busie, który ma klimatyzację, ma własne kino, na którym właśnie za chwilę będzie leciał Dzień Świra. Trasa przebiega tak naprawdę bez, bez żadnych usterek, już jesteśmy za Łodzią i generalnie to, jak zwykle zresztą, jest wpyte. I tak, pozdrawiamy was, pozdrawiamy całą dwunastkę, która teraz em, integruje się, integruje się, tak. Dzień dobry, Kłosu, jak idą ćwiczenia?
Jak widać, szkolimy się. Jest, jest podobnie, powiem, że jest dobrze po prostu.
Znakomicie. Keep it up, boys. A to Krzysiu. Jak tam chłopaki? Jak nastroje?
Pozytywne.
Bywało lepiej.
Nie wyspałem się.
O nie, najgorzej.
Najgorzej.
Tu jest Kłosu, którego znacie z poprzedniego odcinka. Dziś są nawet jego urodziny.
Zgadza się.
Mogę mu dać buzi na urodziny?
Uro...
Jak tam Marcin?
Powiem ci tak, z rana łyknąłem pięć tabletek magnezu, wziąłem trzy witaminy rozpuszczalne i powiem ci, wiesz, że dalej mnie głowa boli.
Co? Ej chłopaki, ogar w szeregach, bo nagrywają.
W ogóle zobacz, wygląda, jakby miała płachtę zakonu krzyżackiego, e, czepek z maską lekarza pandemicznego, chociaż takiej nie ma. No. Nie wiadomo, czy to jest średniowiecze, czy, czy co to jest. Ale bardzo ciekawy strój, podoba mi się.
Nie umieraj na bitwie.
Przewodni na miejsce!
Do szturmu ruszał oddział, właśnie proszę zobaczyć. Mistrz ziemi i Wizer Wzgórz, tutaj wojska francuskie próbują, drodzy Państwo, jak najbardziej przedostać się na teren twierdzy. Na razie skutecznie odpychani przez... Walki trwają również o karczmę, bardzo zaciekłe.
Stój! Za ciepło tam będzie.
Korpus Wirtemberski. Duże straty po stronie pruskiej powodują, że ciężko się im się broni. Przemówienie samego właśnie wodza.
Żołnierze! Jestem z was zadowolony!